Witajcie na kanale Tarot z Planem Duszy w czytaniach na sierpień. Sierpień wielkimi krokami zbliża już się do nas, tudzież my do niego. <laughs> Także za chwileczkę będę po kolei dla każdego znaku robić odczyt tarota. Wszystkiego dobrego dla lwów, które właśnie wchodzą w swój czas, mają urodziny, pewnie jakieś imprezy, torty i tym podobne. Dla Was będzie takie rozszerzone czytanie, dla innych takie normalne. Każdy znak ma swój moment. No i oczywiście lwy również. Także zobaczymy, co tu słychać u każdego znaku w kartach tarota, jak można coś przepracować, jeśli jest coś do przepracowania, co można przewidzieć, czego uniknąć, być może jak zmienić swoje nastawienie. Czasami to bardzo pomaga. Z wiadomości takich ogłoszeniowych to zapraszam Was na stronę w w w kropka plan duszy kropka p l. Tam znajdziecie taką letnią promocję książki Plan duszy w moim tłumaczeniu. Jest to książka Blue Marsdena. Można z niej skorzystać, z tej promocji i kupić i sobie mm, zrobić plan duszy samemu. Spróbować przynajmniej. Właściwie jest tam wszystko, co potrzeba, co jest potrzebne. No i w zasadzie to tyle. Dziękuję Wam jeszcze za Waszą obecność, za to, że tu jesteście. Zapraszam na kurs odczytu planu duszy w listopadzie. Jest to kurs online, online w języku polskim. Kto być może chce zrobić to dla siebie, kto już ma jakieś narzędzia, ale też i tacy, którzy jeszcze takich narzędzi nie mają. Jest to bardzo dobre takie zapoznanie się z tym, co mam, czym dysponuję. Także zapraszam Was na kurs i do czytań tarota na sierpień teraz. Do zobaczenia. Witajcie Skorpiony w czytaniu na sierpień. Sierpień się zbliża i już rozkładam karty. Zobaczymy, co tutaj u Was się pojawi. Oczywiście czytanie jest ogólne, nie zapominajmy o tym. Ok, to jeszcze przetasuję, żeby było już tak naprawdę przetasowane. Przełożę. No dobrze, to to będzie ta karta.
Król Buław. Rozpalona energia króla buław. To jest też mądrość, to są może mądre decyzje, które taki władca musi podjąć. Tutaj mamy ogień ognia i dwa razy hebrajską literę J, która w tłumaczeniu oznacza ramię, pięść. Jest w planie duszy związana ta karta mocno z pracą. Tutaj, żeby być szefem, bo to tak wygląda, to też warto zauważyć, że może to być właśnie energia waszego szefa, ojca albo kogoś spod znaku właśnie barana, czy lwa, czy też um, strzelca, tak patrząc na żywioł um, ognia. Ale to też może być ktoś, kto pojawi się w waszym życiu po coś. Być może trzeba będzie tutaj współpracować, albo będzie to jakaś taka odkrywcza energia kogoś, kto coś może wam ukazać w sierpniu, albo sami będziecie czuli się jako władcy, jako ludzie, którzy podejmują mądre decyzje i na przykład potrafią się zorganizować na jakiś wyjazd, czy na jakieś inne, może biznesowe, czy też twórcze projekty. Także zobaczymy, co dalej. Tutaj mam taką talię Dream, Dreamscapes, także zobaczymy, jak ta talia będzie opowiadać. Co, co tutaj takiego istotnego jeszcze wokół tego króla się pokaże. Na początek zobaczymy Waszą energię i odkryjemy tą kartę. Cesarzowa. No, się kroi jakaś para. Wasza energia cesarzowej to jest obfitość. To jest takie, takie właściwie docenianie życia, miłość, zakochanie. Może to być matczyna energia też nowego życia. Różnie to można wytłumaczyć, ale tak patrząc na tego króla i tą cesarzową, można by było powiedzieć, że to jest mąż swojej żony, ten król, a ona jest tutaj, czyli wy, jesteście tutaj w takim bardzo ciekawym miejscu, w jakiejś relacji być może, w jakimś związku. Może on dotyczyć pracy, nie musi to być związek intymny. Może to być właśnie też matka-syn, tudzież rodzic-dziecko. I tak to też można przedstawić. Po kolei powiem o tych pozycjach, jak już skończę rozkładać. I tutaj mamy rezultat. Ok. Atmosfera. Pustelnik, czyli karta Panny. To jest taka karta bardzo duchowa, bardzo um, taka poszukująca porządku, doświadczeń, czerpiąca z tego, co już było być może, z tych doświadczeń już zaistniałych wcześniej. A osoba oświecona. Może to być też jakaś osoba, która chce o czymś Wam powiedzieć albo coś Wam przekazać. To jest, atmosfera może być taka bardzo doniosła, bardzo rozwijająca, która będzie Wam jakby oświetlała to, co jest istotne w sierpniu. Istotne fragmenty tego miesiąca albo y, Wasze potrzeby, czy też Wasze możliwości. Wszystko zależy. Co tu z przeszłości idzie? Siódemka kielichów. Jest to karta wyboru. Karta wybierania czegoś, co jest dla mnie dobre, ale to może być też takie, mm, takie zakręcenie, że jest tyle różnych y, rzeczy, czy pracy, czy innego typu, czy ludzi też. Można budować związki praktycznie z każdym, ale nie z każdym się da, prawda? Gdybyśmy się tak przyjrzeli ludziom, którzy nas otaczają. Więc tutaj jest dużo emocji i jest jakiś przełom i jest chęć wybrania czegoś konkretnie innego niż do tej pory być może było wybierane. Czyli może smoka wybieramy, tak? W postaci tego króla buław. Ale to tylko była, był taki komentarz przykładowy. Szóstka kielichów jest kartą teraźniejszości, czyli powiem Wam tak, że wychodzicie tutaj z jakiegoś rozproszenia i z nadmiaru jakby bodźców i z takiego wyrzucenia w kosmos. Wchodzicie tutaj w taką przestrzeń, gdzie dążycie do harmonii i ten sierpień jawi się jako dojrze-, do, do, takie dążenie do harmonii, do przeżycia tak jakby tego, co jest, w podobny sposób, jak to przeżywaliście wcześniej. Czasami to mogą być też ludzie, osoby, którzy pojawią się właśnie na wakacje w sierpniu, czy jakieś spotkania z ludźmi, z którymi wcześniej się spotykaliście. I z tego mogą wynikać właśnie jakieś relacje, jakieś y, takie spotkania typu y, matka-syn, czy ojciec-córka, czy jeszcze jakby kuzynostwo, inne, inne tego typu sprawy, być może dawni przyjaciele, spotkania z przeszłości, ludzi z przeszłości i takie dokonywanie wyboru i wchodzenie w taką przestrzeń, w którym, w której to decydujemy, że o, może warto to utrzymywać, może warto skorzystać na przykład z tego, że znamy się kupę lat, czy, czy być może znaliśmy się wcześniej i płynęło między nami i być może teraz z powrotem zacznie płynąć, tak? Poszukiwanie tutaj jakiegoś takiego potencjału w tym wszystkim. To jest as mieczy, który w przyszłości się pojawił. To jest taka jasność co do tego, że tak, tu mogę budować, tu jest coś, yy, jakaś nić porozumienia, tu jest takie jakby pogodzenie się z przeszłością, czy zaakceptowanie tego, co kiedyś było, czy tej przestrzeni czasu, która upłynęła, jakby spojrzenie na to wszystko jakby innym okiem, z innej perspektywy. Z perspektywy teraz matki, a nie dziecka na przykład, albo ojca, a nie dziecka, tak? Bo tutaj czytanie mamy ogólne, więc trzeba na to popatrzeć z tej strony. Tutaj jest też jakby pojednanie poniekąd, gdzieś tutaj widzę takie znalezienie rozwiązań na wszelkiego typu rozterki jakby duchowe czy inne. No i mamy tutaj poradę pazia buław. Taką poradę, żebyście byli rozpaleni jak dziecko, żebyście byli zachwyceni życiem, czy znaleźli to, z czym chcielibyście pracować. Ten as i paź i pomiędzy tym cesarzowa. To jest obfitość, która jest znaleziona w jedności umysłu i w tym rozpaleniu, w tej manifestacji jakiegoś projektu być może. Czy może to też być też jakiś romans, czy jakieś spotkanie, jakiś związek nowy, który może się nagle urodzić, prawda? Czemu nie? Rodzą się przyjaźnie, znajomości i myślę, że mm, pozwoliłabym, czy pozwoliłbym sobie na to, żeby tutaj e, być tak w takim e, stanie rozpalenia czy fascynacji, jak to robią dzieci. I będzie to tylko z korzyścią. E, I to jest takie świeże spojrzenie, świeże spojrzenie i bycie w innym miejscu niż ten król buław. Król ma już swoje doświadczenia, siedzi na tym tronie i on tutaj pewnych rzeczy mu nie wypada ze względu na stanowisko i tak dalej. Ale tutaj jest tak, żebyście nie, moim zdaniem nie dochodzili do takiego miejsca, w którym y, praca, praca i tylko praca jest najważniejsza. Tu chodzi o to, żebyście potrafili też się bawić, żebyście też potrafili przywołać do siebie tą przeszłość, to, co dawało wam poczucie harmonii i spełnienia w tym wyborze być może wcześniejszym, nagle się okaże, że tak jest. Co może wam tutaj przeszkadzać? Wieża. Jakaś nagła sytuacja, jakaś sytuacja, w której mm, dzieje się coś zupełnie bez kontroli.
Tutaj może się zdarzyć tak, że wcześniej być może wyobrażaliście sobie swoje związki, czy, czy jakąś pracę, czy jakąś współpracę w taki, a nie inny sposób, a tu nagle coś się zadzieje. Być może traficie na jakąś nową osobę zupełnie przez przypadek, tak się może wydawać, że prze, przez przypadek i się okaże, że jesteśmy teraz zespołem. I to może być też taka wieża, ale uwaga, ta wieża jako negatywność to może być tak, że no po prostu mamy jakiś, y, jakąś burzę y, i dzieje się jakaś szkoda. Tylko ta szkoda, ona jest spowodowana przez palec Boży, czyli przez siłę wyższą, totalnie bez kontroli. Czyli możecie się otworzyć na kogoś z przeszłości i to może być dla Was szok. Możecie też doświadczyć jakiegoś szoku obec-, w obecnej sytuacji, który może się zdarzyć ze względu właśnie na to, że coś się zadzieje, ktoś przyjdzie albo jakaś na-, jakiś naturalny bieg rzeczy będzie zaburzony, typu burza, wyładowania atmosferyczne, wylew rzeki i tym inne wszystkie takie właśnie zdarzenia losowe. Poradą jest tutaj rydwan, bardzo zbieżna energia, karta raka, czyli trzymanie równowagi, nie patrzenia na wszystko, że jest tylko czarne, a tylko, i tylko białe. Tylko utrzymanie jakby kursu w tym, co chcecie osiągnąć. Jeśli oczywiście macie tutaj tą myśl koronną i wiecie, co, co chcecie osiągnąć, to też trzymać tutaj pewne emocje na wodzy, czyli nie spadać w dół i nie wchodzić na sam szczyt, bo jeśli spadniecie w dół, e, czy wejdziecie na sam, na, na sam szczyt, to droga do poziomu będzie bardzo daleka. I tak czy siak trzeba będzie tutaj przeżyć e, jakieś zdarzenie bardzo losowe. No powiem Wam, że ten rydwan tutaj ma być taką podporą jakby dla Was, czy takim, taką wskazówką, żebyście byli walczący, czy bohaterowie, czy ci, którzy wiedzą, którzy kierują się intuicją, uczuciami, którzy utrzymują kurs i kierunek wyznaczany przez intuicję, przez porządek, którym, e, przez który są kierowani. No i co tutaj jest wynikiem? Szóstka mieczy. To jest takie uspokojenie e, po burzy, czyli tak czy siak, nawet jeśli będzie tutaj jakaś sytuacja, w której właśnie coś się takiego zdarzy zupełnie bez waszej kontroli, to wy jesteście w stanie utrzymać tutaj harmonię i taki spokój umysłu. Jesteście w stanie też utrzymać ten kurs, który sobie obierzecie. I ten wybór, którego dokonacie, może być dla Was, czy dokonaliście być może już, czy jest on w, w takim miejscu, w którym to właściwie ma przynieść Wam tylko sukces. Gdzieś tutaj może by zaistnieć jakiś zbieg okoliczności, może pojawić się pomysł na, dla niektórych, którzy jeszcze na przykład nie mają pary, na to, żeby gdzieś się wybrać i warto udać się w taką podróż, ponieważ może się okazać, że pojawi się tutaj jakaś fascynacja. Nie musi to być ktoś, może być coś, ale będzie to dla Was y, korzystne. No i zobaczymy, co jeszcze tutaj może się pojawić w dodatkowych kartach, a szczególnie po tej szóstce mieczy. Jest to karta brama, gdzie przepływacie jakby na spokojne wody, jakby jesteście w harmonii i czujecie, że zarówno umysł, jak i serce, bo mamy dwie szóstki, są w zgodzie. Nie ma tutaj jakiegoś burzliwego być może połączenia. Może to być połączenie raczej spokojne. No ale jak jest dużo spokoju, to czasem wynika nam z takiej kalkulacji, że może się coś zdarzyć. I już tutaj głowa skorpiona może zacząć produkować jakieś myśli. Możecie zacząć się martwić, że jest zbyt spokojnie, że jest zbyt dużo harmonii, albo że w ogóle być może ta harmonia nie potrwa długo. Takie, takie czasem umysł nam podpowiada scenariusze. Ale tutaj, tutaj coś się nowego zaczyna. Ta dziewiątka, ona mówi o jakimś martwieniu się, o jakichś obawach, które macie. Te obawy oczywiście mogą zniknąć, ale zawsze gdzieś tam z tyłu głowy mogą się też pojawiać. Pojawił się też mag, czyli jest tutaj potencjał na to, żeby się spełniło to, na czym Wam zależy. Martwienie się jakimś zastojem, czy ciszą, czy brakiem jakiej, jakiejś huśtawki emocjonalnej, jak to skorpiony, wcale nie musi prowadzić do mm, tragedii. Tu raczej odwrotnie. Myślę, że może się zdarzyć tutaj coś naprawdę fantastycznego w sierpniu. Niektórzy z Was mogą spotkać bardzo fajnych ludzi i będziecie chcieli tutaj budować coś, czy pójść, czy wybrać coś i pójść za głosem intuicji, albo ktoś z przeszłości też się odezwie i możecie coś tutaj zacząć ciekawego. Wasz umysł będzie chciał martwić się, ale do Was należy wykorzystanie swojego potencjału i zamiast się martwić, macie jednak zająć się tym, co najważniejsze, czyli skupieniem na działaniu i na tym, co chcecie osiągnąć, co jest istotne. Jeszcze na tą wieżę dociągnę Jak możecie sobie z tą wieżą poradzić? No mówiłam, że sobie poradzicie, bo szóstka mieczy mówi o spokoju, o jakby uspokojeniu i takiej harmonii. Ale jeszcze dodam kartę. Słońce. Po prostu ta wieża ma oczyścić być może przestrzeń. Czasami mamy pobudowane w sobie jakieś takie blokady albo mamy zbudowane jakieś systemy, które absolutnie nie funkcjonują. Tutaj może to być też w przenośni, jako symbol, symbolicznie pokazana jakaś osoba i zbudowana taka persona, ego i wszystkie te zasady. Nie mogę żyć bez tego, tamtego i siamtego i plus do tego jeszcze mogę tylko robić to, a nie tamto. A tu chodzi o to, żebyście wy mieli nagle w głowie to, że jesteście właściwie osobą, która może robić wszystko, która może osiągnąć szczęście, która jeśli chce, może gdzieś pojechać. Nie musi to być zaraz wyprawa, ale jakby takie myślenie pozytywne, czy przekierowanie się w stronę jasności umysłu, zobaczenie, że mam talenty, że jestem wartościowa, że mogę jasno i wyraźnie zakomunikować komuś, czego pragnę, to to jest to. I tutaj y, zobaczenie tego w blasku słońca to jest taki sukces, że ta wieża się zdarzy tak naprawdę, bo runie jakiś mur albo runą jakieś zbudowane takie straszydła, które właściwie niczemu nie służą. I to są te straszydła myślowe, takie wzorce myślowe, które czasami pielęgnujemy w sobie. Wieża może oznaczać właśnie taki palec Boży, że nagle zdarzy się trudne jakieś wydarzenie w życiu i się okazuje, że to wydarzenie nauczy nas wiele. Może z jednej strony będziemy się martwić, ale z drugiej strony będziemy musieli uruchomić się jako mag, czyli czarodziej, który jest w stanie uruchomić wszystko, co ma w swojej mocy, żeby stworzyć coś, na czym mu zależy, nowe, ży- nowe życie, inne życie, inny związek, inną pracę. Może być to duży miesiąc dla Was, wiecie, taki z takimi wpływami siły wyższej. A co tutaj karta wyroczni chce powiedzieć? Macie wejść w taką moc nieruchomości, czy takiego, mm, takiej medytacji trochę i ciszy, żeby nie było tego zgiełku mentalnego. Tutaj nie chodzi o to, żeby sobie wyrzucać, albo żeby sobie robić przykrość, albo żeby wyobrażać sobie jakieś scenariusze. Macie y, poczuć, że jesteście w pełni Silni, mocni. E, najczęściej właśnie pustelnik jest taką kartą właściwie ciszy i wstąpienia w ciszę, ponieważ on właściwie do kogo ma mówić, skoro jest pustelnikiem i żyje sam. Chodzi o to, żebyśmy zobaczyli, że w tej, w tym bezruchu pomiędzy słowami często kryją się te przerwy, które są najistotniejsze i w nich możemy czuć połączenie z siłą wyższą. O tym często mówi Eckhart Tolle, więc warto przeczytać jego książki też, Potęga Teraźniejszości, Nowa Ziemia, posłuchać jego wykładów też, które są bardzo ciekawe. A jeszcze Ptaki to anioły na zakończenie. Surrender and breathe to znaczy, żeby się oddać, poddać, mm, właściwie oddać się sile wyższej i oddychać. I poprzez oddychanie jesteśmy żywi. Oddech jest najważniejszy w naszym życiu. Spróbujcie nie pić na przykład przez trzy dni. Nic się nie dzieje. Można nie pić i oczyszczać swoje ciało. Ale spróbujcie przez trzy dni nie oddychać. Prawda? Nie da się. Może trzy minuty, chociaż uważam, że to jest zbyt długo. Zwróćcie uwagę na wasz oddech. Starajcie się wejść w medytację, połączenie z ziemią, w obfitość, która jest wokół was i tej obfitości będzie coraz więcej. Poczujecie wolność i przestaniecie się martwić. Jeśli takie myśli mm, trudne się pojawią, to będziecie w stanie je przegonić. I to, co się dzieje często w naszym życiu, wymaga od nas akceptacji. Jeśli akceptujemy to, co się nam dzieje, zdarza, przytrafia, to wtedy przyciągamy do siebie to wszystko, czego chcielibyśmy. Tej, tą obecność tych rzeczy, które chcielibyśmy widzieć w naszym życiu. Tą miłość i tą cesarzową wraz z jej obfitością i płodnością. Także to tyle ode mnie na ten sierpień. Pozdrawiam Was i do zobaczenia w następnych czytaniach.